Cześć kochani, na dzisiaj przygotowałam dla Was taki, wydaje mi się, treściwy i szybki filmik z trikiem, e, trikiem, który pomoże Wam uniknąć tego efektu smutnego oka, takiego opadającego kącika w makijażu, ponieważ no i wydaje mi się, że to jest najczęstszy taki błąd, oprócz oczywiście za ciemnego podkładu i tak dalej, u kobiet, które malują się same. Jak również zauważyłam, że to jest najczęstszy taki problem, z którym zmagają się początkujący wizażyści, którzy malują kogoś. Jak już wiecie, od kilku miesięcy jeżdżę dosyć intensywnie, prowadzę warsztaty po całej Polsce, więc widzę, że to jest chyba taki najczęstszy jednak problem, który występuje, a mianowicie gdzie nałożyć ten cień, aby nie uzyskać tej opadającej powieki. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonać taki makijaż i jak to wygląda, jaki jest ten mój szybki trik, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznę od zaprezentowania Wam tego błędnego makijażu oka, czyli tego, jak, co jest, wydaje mi się, że powodem tego błędu, tak? Czyli opadającej powieki, opadającego kącika. Wydaje mi się, że najczęstszym tego powodem jest po prostu to, że malujemy się przy zamkniętym oku. Wtedy nie widzimy, gdzie ta nasza powieka się tak naprawdę kończy, dokąd powinniśmy wyciągać ten cień i wychodzimy po prostu za daleko i zbyt nisko z tym cieniem. I ja teraz nałożę Wam cień, tak postaram się nałożyć to w ten sposób. Jest to cień z paletki zoeva Rose Golden, taki szarawy, naturalny cień. I nakładam go w zewnętrznym kąciku i schodzę po prostu zbyt daleko, bo wydaje mi się, że tutaj jest jeszcze ta kość, ten oczodół tak jakby nam się kończy, załamanie, sugeruje się tutaj tą kością przy załamaniu powieki i po prostu wychodzę z tym za daleko, z tym cieniem. I teraz przechodzę do kredki. Jest to kredka z Avonu Big and Daring w odcieniu Dark Brown i wykonuję sobie kreskę. Ta kreska również schodzi za nisko, bo nie widzimy, gdzie nasze oko tak naprawdę się kończy i w którym momencie powinna być ona wyciągnięta ku górze. Po otwarciu oka, no niestety mamy taką niespodziankę, że to oczko jest smutne, po prostu kącik opada. Już później jest ciężko um, usunąć nadmiar tego cienia, wyprowadzić e, odpowiednio te cienie. I najczęściej po prostu kobiety zostają przy tym rozwiązaniu. I właśnie przy malowaniu kogoś również ten błąd występuje. Klientka zamyka oko, malujemy na zamkniętym, kończymy makijaż, klientka otwiera, no i niestety mamy ten efekt smutnego oka. I teraz przechodzę do tego drugiego oka, które powinno być wykonane poprawnie.
Od czego zacząć? Od wyznaczenia sobie linii, do której powinien być cień poprowadzony po prostu. Jeżeli malujemy kogoś, najlepiej to zrobić na otwartym oku, kiedy klientka patrzy wprost na nas, wprost na nas, um, lub jeżeli malujemy się same, to oczywiście patrzymy prosto w lusterko. Vis-a-vis lusterko przed nami, patrzymy wprost i widzimy nasze załamanie powieki, widzimy kącik zewnętrzny. Możemy nawet sobie taką linię tutaj stworzyć od nosa do końca brwi przez kącik oka i mniej więcej widzimy, e, gdzie to nałożyć. Natomiast jeżeli znowu zamkniemy, to ta linia nam się gdzieś tam zgubi. Więc jaki jest mój trik? Po prostu bierzemy ten cień, który nakładaliśmy przy drugim oku w zewnętrznym kąciku i cieniutkim pędzelkiem wyznaczamy sobie na dolnej powiece w zewnętrznym kąciku linię, a później wyprowadzamy ją oczywiście na otwartym oku. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, na otwartym oku wyprowadzamy ją do momentu załamania naszej powieki na górnej powiece, tak? Czyli już widzimy, tutaj linia jest wyznaczona, po otwarciu widać, dokąd ten cień powinien być nałożony. I już nie mamy problemu z tym, że jeżeli zamkniemy powiekę i poprowadzimy cień, wyciągniemy go po prostu zbyt daleko. Taki trik ułatwi nam również pracę z kreską, ponieważ znowu widzimy, dokąd ta kreska powinna być wyciągnięta i mało tego, widzimy, gdzie możemy ją wyciągnąć ku górze, kierując się po tej linii, którą narysowałyśmy wcześniej. I to jest naprawdę bardzo szybki trik, który nam pomoże przy cieniowaniu naszego oka, ponieważ wydaje mi się, że najczęściej kobiety się boją właśnie tego efektu, że to cieniowanie po prostu nas um, będzie wyglądać na dużo starsze i jakieś takie smutne, um, nie będziemy wyglądać świeżo. A taki, taki trik nam po prostu pomoże bardzo szybko to zniwelować. I taki jest ten mój szybki trik, który pomoże nam pozbyć się tego efektu smutnego, opadającego oka. Więc jeżeli Wam się podoba taki trik i chcielibyście może więcej takich filmików, to poproszę Was o kciuki w górę. To będzie sygnał dla mnie, że po prostu Wam się takie filmiki na coś przydadzą i coś zmienią w Waszym codziennym podejściu do makijażu. Będzie mi bardzo przyjemnie, jeżeli zostaniecie ze mną i subskrybujecie kanał. Wtedy będziecie na bieżąco dostawać informacje na swojego maila o nowych filmikach. Staram się wrzucać przynajmniej dwa razy w tygodniu takie filmiki, więc będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli będziecie e, chcieli dołączyć do naszej takiej makijażowej rodziny. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Na pewno Was ciekawi, co takiego mam na ustach, więc już Wam prezentuję. Jest to pomadka Rouge Edition Velvet w odcieniu zero siedem Nudist. Zmatowiłam ją troszeczkę, znaczy zmatowiłam, ona sama w sobie jest matowa, ale odcisnęłam nadmiar na chusteczkę, a później nałożyłam na nią róż, kremowy róż Majorette z Benefit. Znacie ten róż, już Wam prezentowałam w moich ulubieńcach nieraz. Ten róż mam też na kościach policzkowych, on wygląda bardzo świeżo, bardzo naturalnie, Przepięknie po prostu, więc nałożyłam go również na usta, aby wszystko tak zneutralizować i pasowało wszystko do siebie, ładnie się komponowało. Ten makijaż, taki jak Wam wykonywałam właśnie przed kamerą, jedynie dodałam troszkę takiego złotego odcienia na górną i dolną powiekę, również z paletki zoeva Rose Golden i wytuszowałam rzęsy tuszem Benefit The Real. I to wszystko. Chciałam Wam jeszcze podziękować na koniec za ogromną troskę, bo chyba jeszcze nikt po prostu, jakbym sumowała wszystkie Wasze życzenia, żebym wyzdrowiała, to po prostu chyba będę żyła milion pięćset lat. Nikt się o mnie tak nie troszczy, jak wy wszyscy razem. Kiedy w ostatnim filmiku powiedziałam Wam, że strasznie mi boli ucho i że to jest chyba jakieś zapalenie, to dostałam od Was tyle wiadomości prywatnych i w komentarzach, z poradami, co mam takiego zrobić i to po prostu było niesamowite. Ja sądzę, że po prostu też przeżyłyście taki nieprzyjemny ból i chciałyście mi tego jakoś oszczędzić, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za te wszystkie wiadomości. Udałam się do nas, y, następny dzień do lekarza, więc no faktycznie nie było zbyt ciekawie, bo nie był to po prostu stan zapalny z przewiania, tylko stan zapalny z moich chorych zatok po niewyleczeniu choroby. No niestety przez miesiąc nie będę słyszeć na te ucho, jest to bardzo denerwujące, niesamowicie denerwujące, bo słyszę wiecznie taki dubstep w swoim, tu gdzieś w mózgu, w głowie, jakbym miała jakieś echo i w sumie siebie nawet za bardzo nie słyszę, więc nie wiem nawet jak, jak do Was mówię, czy, czy nie zjadam jakichś końcówek i, i tym podobne, bo dziwne to jest, naprawdę dziwne i czekam na dzień, kiedy w końcu mi się odetka te ucho i się tam zregeneruje wszystko, co ma się zregenerować, ta cała błona bębenkowa, bo mam ją niestety uszkodzoną w jakimś tam stopniu. Więc jeszcze raz Wam dziękuję za troskę, dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zachęcam, tak jak już wspominałam, do subskrypcji i do kciukowania, jeżeli takie triki Wam się podobają. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku, więc żegnam się z Wami. Pa, pa!